Witam Państwa, nazywam się Alvaro Alfonso i dzisiaj przeprowadzimy reportaż z szefem policji.
Witam, witam. Benito Silverlock, szef policji, numer oznaku zero jeden.
A więc, proszę pana, jak wygląda dzienna rutyna funkcjonariusza L S P D?
Jedziemy do szatni przeważnie, ubieramy się, pobieramy wyposażenie, jeździmy na zlece, zlecenia, na powiadomienia, na zgłoszenia. No i po zakończonej służbie wracamy, wypisujemy raport z całego dnia, składamy broń i do domu.
Jakie są najczęściej popełniane przestępstwa?
Mm, Sprzedaż narkotyków, ucieczka przed L S P D, e, rabunki wszelakiej mia-, maści, e, rabunki pojazdów luksusowych. To bardzo częste zjawisko ostatniego czasu.
Jaka była pana najdziwniejsza interwencja?
Mm, ciężko stwierdzić, jaka była najdziwniejsza, ale najciekawsza była w moich latach świetności dwa lata temu, plus minus, y, gdzie została podłożona bomba pod dojem. Wtedy funkcjonariusz Tommy Gunn, y, przeciął zły kabelek. Na szczęście nic mu się nie stało.
Coś, co lubisz w swojej pracy?
Y, pościgi, negocja-, negocjacje i rozmowa. Rozmowa to jest najlepsze, co mnie tak szczerze spotkało w tej pracy. Otworzyłem się o wiele bardziej na ludzi, porównując stan na te, teraz z tym, co było powiedzmy pięć lat temu. Bardzo, bardzo się otworzyłem na ludzi przez pracę w jednostce.
Jaki macie plan na zwalczanie przestępczości?
Inwestycja w jednostkę. Im więcej pieniędzy wpakujemy w jednostkę, tym więcej, yy, tym więcej będziemy mogli działać. Na chwilę obecną mamy zamówioną nową broń do jednostki. Yy, bardzo dobrą broń swoją drogą, co bardzo, bardzo nam ws-, nas wspomoże. Oczywiście funkcjonariusze również dostali dzisiaj wypłaty swoje, yy, z bardzo dużymi premiami. To również ich zachęci oczywiście.
Czy masz coś do przekazania naszym odbiorcom?
Nie musicie się bać w naszym mieście, nasze miasto jest bezpieczne, jeśli macie nas.
Dziękuję.
Mówił dla Was szef policji Benito Silverlock.